Nazywam się Bzymek Stanisław, urodzony dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi rok. Miałem jedenaście lat, jak napadli właśnie na naszą okolicę banderowcy. To był marzec, trzydziesty marzec, czterdziesty trzeci rok. No i to było właśnie teraz już
Gdzie to było? Co to za miejscowość?
to, to były trzy wioski, którzy ludzie osiedlili się z Kieleckiego. Pendyki, Pendyki drugie i, i Stare Pendyki. Trzy wioski w odległości gdzieś kilometra. Tak.
A wasza sadyba gdzie była?
A
W Jamieńcu.
ja, ja urodziłem się w Jamieńcu. Jamieniec to jest cztery kilometry od Derażnego, gmina Derażne, powiat Kostopol, województwo wołyńskie.
I parafia była w Derażnym.
W Derażnym, tak. Właśnie.
Czyli tam jest pan chrzczony.
Tak, tam w szkole i tam dopiero
Czyli jest marzec czterdziesty trzeci rok i dochodzi do tego wielkiego ludobójstwa. Niech pan nam opowie od początku, jak to było w ciągu tego dnia, bo to zaczęło się o świcie.
o świcie, tak. To się zaczęło o świcie w marcu. Pamiętam taki lekki przymrozek, było już śniegu nie było. Napady najstarsze, dwie rodziny wyrżnęli nożami, z tej drugiej rodziny uciekł, dał znać, bo tam była straż, która pilnowała w nocy, ale już nad ranem już poszli spać, a ci właśnie wykorzystali moment i zaatakowali. To się odbywało w ten sposób. Z południa na północ był nasyp toru kolejowego za caratu, tam kiedyś pociąg chodził. Ukraińcy z dwóch stron, i z północy, i z południa, w liczbie gdzieś koło pięciuset tych bandziorów napadli. Najstarsze te rodziny dwie wyrżnęli, tu uciekli i tak wyrzynali i podpalali budynki, bo tam przeważnie drewniane były. I to się wszystko paliło. A myśmy byli u takiej znajomej moich rodziców, to w trójkę. To ja byłem najstarszy, bo miałem jedenaście lat, a brat miał drugi Siedem, a siostra gdzieś cztery lata. Właściwie odwrotnie. Siostra miała siedem, a brat starszy pięć. Kaś.
Jak mieli na imiona?
To tak, Danusia i Kazik, najmłodszy.
Tak. I mama była z wami?
Mama była
A mama jak się nazywała?
Antonina.
Antonina.
Antonina z domu Zemek Antonina.
A z domu jak? Panieński.
Tarabasz Kieleckiego koło Skarżyska, bo ci wyjechali, to jak kiedyś wyjeżdżali na, na ziemię zachodnie, tak stąd na Kresy.
Tarabasz. Tak. Wcześniej na Kresy, kupując tam gospodarstwa.
Tak, tu sprzedali mniejsze, tam większe. Jeszcze dodam, że mój ojciec hodował konie wyścigowe, hrabia Potocki w Derażniu kupował te konie, takie roczniaki. I mój ojciec dobrze stał i wybudował mieszkanie dachówką kryte. Z jednej strony było tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy, to pamiętam, a od południa taka duża pasyjka, krzyż. I Niemcy jak zaatakowali i Rosjan, to so, strzelali z maszynowych karabinów. A jak nadleciał nad nasz budynek, zobaczył ten krzyż i tego wyłącza maszynowy karabin. No ale to już jest oddzielne, bo
Tak. A jak było e, wtedy, w ten dzień e, ranem, kiedy was napadli? Czy wyście spali, czy jak?
właśnie nie, myśmy już dowiedzieli się, bo ten tam zaalarmował całą okolicę, ten, który uciekł. No, a nie wiem tego, to, to nie wiem, nie pamiętam, ale wiem, że y,
A jak on się nazywał? Aha, już nie pamięta pan. I co przyleciał i co powiedział?
no powiedział, uciekajcie, bo już tam dwie rodziny wymordowane i tego, no właśnie w ten sposób. Bo była straszna ta tego, ale oni poszli spać, całą noc pilnowali.
Tak, tak. I uciekaliście z tymi małymi dziećmi?
Nie, ja, mama miała tych trój, dwojkę te małych, a ja starszy byłem. I tak wyszli na dwór, ja mówię, mamo, uciekajmy. Ona wyjęła różaniec i się modli. I widzę, że nie ma chęci uciekać. To ja biegł i uciekałem. Jak zacząłem uciekać, do mnie zaczęli strzelać. I to nie jeden, bo tak kule padały coraz, jakieś dwa metry.
Tak.
I ziemia zaparowała, bo była, był przymrozek. To ja upadnę, poleżę trochę i znowu się trzy razy takie skoki zrobiłem i uciekłem. I ocalałem, a mamę zaszczelili.
A co z rodzeństwem mniejszym?
A rodzeństwo to tak było, że mój ojciec wybudował się, to mówię tutaj na wschodzie, tam od tej, to było, jak wyszedł na górkę, to widział swój dom.
Tak?
I się nie palił, tam w okolicy palił się budynek. Ale oni ten budynek, co mój ojciec przed wojną postawił, to Ukraińcy rozebrali i wywieźli, bo się dał rozbierać, bo na węglu składany. No i wracał i sąsiad z Pieńków powie, jechało dużo ludzi na ten, ci bandyci, tą furmankami, tym nasypem torem.
Furmankami.
I ojciec mówi, oj Boże mój, to coś tu już wytwarza. A oni już tu żnęli tych, wycinali ludzi.
Zabijali ludzi po prostu. Jak uciekałem, no to tam były przed wojną takie łąki i kółka rolnicze założyły tam takie urodzajne łąki były. I tego rowy takie, gdzie dwa metry, trzy, to ja w strachu te rowy przeskakiwałem jeszcze dalej jak trzeba. Trepy w ręku i tak uciekałem. No i uciekłem do tego lasu. Widzę, nikogo nie ma, ja sam. A, a ze mną, mną się zajął taki jeden pan, zdążył małe dziecko wziąć i pół bułki chleba za pas, a żona z małym dzieckiem została zastrzelona, uciekł, bo ten dym taki był pod osłoną tego dymu, udało mu się uciec. I on się mną zaopiekował, ten, ten gość.
Czyli z waszej rodziny zginęła tylko mama.
Mama ta.
Ojciec zabrał te dzieci i zdążył uciec.
Ale jeszcze teraz wrócimy do tego, jak strzelił do matki, on się odwrócił, a to sąsiad, na imię Jaszka. I mówi, Jaszka, co ja ci w życiu złego zrobiłem? Łeb spuścił, już ich nie zastrzelił. Bo taką tralierą się tak w odległości trzydziestu czterdziestu kilometrów, taki kto został, to dobijali. No, ja w tym lesie później byłem.
Czyli zastrzelił matkę sąsiad.
Sąsiad, Jaszka, to, to jest na, nazwisko, imię, nazwisko, Abbas.
Nazwisko. Imię. Bas, Jaszka Bas.
Ba, Bas.
Yy, I yy, przy matce były dzieci.
Dwoje.
I już nie strzelił, jak matka powiedziała, co ty robisz, to ojciec nie zdążyła.
Nie, ojciec. Matka nie zdążyła powiedzieć. To odwrócił się ojciec i mówi, Jaszka, co ja ci w życiu złego zrobiłem? Łeb spuścił i już dali i nie strzelał.
Nie strzelał.
No i oni uciekli. Ja uciekłem z tym panem, ale do tego lasu tam były tory wąskotorowe, wywozili drzewo do tartaku, do Cumania.
Do Cumania, tak, bo to był tartak Radziwiłłów.
Tak. Radziwiłłów, ta hrabia Radziwiłł. I stamtąd, tam myśmy uciekli, z tym, że mnie zrobili takiego, takiego pilota, zwiadowcę, wysyłali pięćset metrów wcześniej i później kiwałem, że można iść. Czyli ja byłem narażony na pierwszy jak to się mówi. No ale się udało. I kiwałem, że można iść i ci ludzie co z tego, do tego Cumania, tam w Cumaniu pracowało bardzo dużo Polaków, była stołówka, kuchnia i ci Polacy rzekli się na korzyść tych uciekinierów, ale jeszcze jakśmy szli, to wieża taka duża i tam byli Niemcy, Wehrmacht niemiecki, zdziwieni tak przez lornetkę patrzyli, co to za ludzie.
Ocaleli.
I no, około trzysta, trzysta, pięćset osób.
Bo was dużo szło. Około trzysta osób, bo to z trzech wsi ludzie.
No, byli z trzech wsi i z okolicznych tych małych pomieszczeń, tych,
Kolonii, hutorów,
to się nazywały parcele, poznańskie parcele, a tam to jakoś inaczej się nazywa.
parcele. Hutory.
Hutory to po rusku.
No po rusku, ale tak mówili, kolonie.
Kolonie.
E, I uciekliście do Cumania, a nie ile w ogóle osób zginęło z tych trzech wsi?
Wtedy to ja nie wiem, ale ko koło osiemdziesięciu, może i więcej.
Ja chciałbym, żeby pan opowiedział jeszcze jedną rzecz. Jak pan uciekł z domu, z tego, z tej swojej parceli koło Deraźnego, to już pan nigdy nie wrócił.
Nie. Do Cumania, z Cumania do Łucka był obóz, tak Niemcy zrobili. Starszych ludzi wywozili na roboty do Niemiec, a młodsi musieli się sami. Ale że w Rożyszczach był wujek na kolei pracował, a już był na emeryturze.
To pana zabrał.
Poszliśmy z bratem Ignacem i Frankiem, trójka nas była, tam i tak mnie oddali na służbę do, do tego i tego. Byłem, na Burasy się nazywa ta rodzina moja. Miałem dobrze, jednego konia, jedne owce i wyjeżdżałem, to pół roku byłem. I po pół roku rodzice w Równem dostali pracę, jeden i drugi, przyjechali po nas, zabrali w Równego.
Rozumiem. A niech pan mi powie, czy wiedzieliście, gdzie została pochowana matka i ludzie?
A nic nie wiedzieliśmy, bo ojciec uciekł, bo był, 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 był zastrzelony. Nie wiemy. Ja trzy lata temu byłem tam w tym miejscu, tam gdzie do mnie strzelali, to chaszcze trzymetrowe, nie ma nic. A gdzie był początek i koniec wioski, to ci Ukraińcy posadzili yy, lipy takie, jedną i drugą. Ten Ukrainiec, co mi mówił, bo dlaczego ja ten kontakt tam miałem nawiązany? Utrzymywałem z parafią w Równem, wysyłałem pieniądze i otrzymywałem
Która wydaje
książkę Wołyń bliżej, co kwartał otrzymywałem i ja właśnie do tego księdza pojechałem.
Wołyń bliżej już.
On mnie bardzo chętnie przyjął i chodziłem, a Równe dobrze znam, bo jako dziecko, już chłopak większy, to myśmy Niemcom wozili walizki tego, bo Polakom na Ukrainie nie wolno było chodzić do szkoły, tylko Ukraińcy chodzili. To myśmy byli taki trochę tego, to z bratem, z...
Coś trzeba było robić, zarobić jakieś pięć groszy.
No właśnie, zarobił, oczywiście, że tak.
I pojechał pan do Pindy, Pendyki.
Bendyki te.
Do...
Nie ma nic spalone, nie ma nic.
Nie ma żadnej wsi. Z tych trzech nie ma żadnej.
Chaszcze takie trzyma.
I był pan w urzędzie gminy w Deraźnem i pytał pan o tą mogiłę. I co panu powiedzieli?
Ja o mogiłę to ja nie pytałem, tylko odpisali, że oni nie znają, nie wiedzą gdzie. Tam sąsiad ten, bo jeszcze wrócimy do tego, że ten ksiądz miał znajomego Ukraińca, który w Derażnym miał sklep wielobranżowy. I ten Ukrainiec, Saszka na imię, ponad trzydzieści lat, i on mnie woził, szukaliśmy tej mogiły. Dwie godziny jeździł ze mną. No i po tej jeździe tam już tego, tym Derażnym, ja mówię do Jaszka, ty dobry, na dobry obiad zarobił.
A on mówi, no tak, ale mówi, to masz jak, no my Polacy bogaci, nie, o, do tego. No ja mówię, to tego, ja zamówiłem schabowy i to tego. Idę płacić, on mówi, ja już zapłaciłem. Ten Ukrainiec ten. Ale to taki przyjaciel tego księdza, z którym yy,
Czyli tam, gdzie pojechaliście, to same krzaki, pustka, nie ma nic.
nic nie ma, tylko oni tam wiedzieli, gdzie.
I nikt nie wie, gdzie jest ta mogiła. Czyli Ukraińcy wiedzą, gdzie leży te ponad osiemdziesiąt osób, czy w jednym dole, czy w kilku, czy jakaś zbiorowa jest mogiła, ale nie ma żadnego upamiętnienia.
Na pewno wiedzą. No. Zbiorowa mogiła, tak. Oni się teraz nie przyznają. Nie przyznają się, że tam tyle ludzi zginęło. No jak takie chaszcze, to, to kto tam teraz? Jakby tak chcieli, to by znaleźli nasi.
Czyli praktycznie nie ma pan mogiły matki.
Nie ma.
Przychodzi pan tutaj pod pomnik, bo to jest symboliczny grób matki.
Właśnie, ja tu dałem pieniądze na ten pomnik, ponad sto złotych i tego, żeby wybudować, żeby mieć. I właśnie, a ja tu mieszkam w tej klatce blisko. <laughs> Także często tu przychodzę pod ten pomnik.
A kto z sąsiadów zginął jeszcze, z kuzynów?
Z kuzynów to moja rodzina, ale wcześniej zginęli. Wymordowali jedenaście osób. To się nazywali, nazywali Miczkowski i później, kurka, widział pamięć,
I, i gdzie, w jakiej wsi?
to właśnie tam w tym miejscu, ale dużo wcześniej, rok wcześniej mieli całą rodzinę wywieźli. I tam i ten Ukrainiec, byłem na cmentarzu, gdzie ci Polacy tam leżą, to znaczy gdzie z tej parafii, z tej byłem tam, był tam na tym cmentarzu i tego tam Ukrainiec do mnie podszedł i mówi, że on się opiekuje.
Tak.
Ja mu dałem dziesięć hrywien za to i tego, no, bo on przyszedł pieniądze dać. Bo to lubiał popić, bo to widać, że to jakiś ochlapus. No.
Czyli na cmentarzu są pochowani ci pierwsi z tego pierwszego mordu.
I, i, i nawet są y, tak zwani mieszczanie, którzy
Poginęli.
poginęli, ale pomnik taki,
No to groby, oczywiście groby wcześniejsze, czyli zachowały się.
tak, zachował się, ale zarośnięte, tylko przy, przy wejściu tam trochę tych pomników było oczyszczonych tego.
Jeszcze. A jak pan teraz myśli o Ukraińcach? Trzeba im przebaczyć? Przebacza pan?
Czy, no ja,
Czy i całe życie był, od dziecka pan był bez matki przez Ukraińca sąsiada i, i jak pan o tym myśli?
no właśnie, no, no ja myślę, że, że przebaczyć trzeba, my jako wierzący ludzie, ale trzeba ich rozliczyć trochę z tego. Jak można, żyliśmy w zgodzie i tego później zapomnieli o tym, że to sąsiad, sąsiad, sąsiada, żeby zabił, żeby A jeszcze co najważniejsze, dzieci małe na, na widły nasadzali to, że to godło polskie. No. Jak można...
Tak, że to orły, orły polskie.
Orły polskie, no. Na widły nasadzali małe dzieci tego. Przybijali do drzwi takich stodoły tych Polaków i tak. W ten sposób, ja nie wiem za co, przecież myśmy tak w zgodzie żyli tam z nimi i tego, ja nie wiem, jak to można było. Przecież mój brat na skrzypcach grał, tam tego, i tańce, żenili się, przecież mój, Naumowicz się nazywał, mój szwagier, wyszedł, siostra moja Ania na imię miała, zmarła przy drugim dziecku, to on ożenił się z Ukrainką i ta Ukrainka miała dzieci z tym Naumowiczem, tym moim szwagrem, ale on już nie żył. Wyjechała Przytocznia w tym Zielonogórskim, tam mieszkała i te dzieci z Polakami, z, z całą rodziną.
Czyli wyjechała z Polakami. Nie chciała tam zostać.
Nie, i to i, i, i było dobrze. I tego, nie, nie wiem, jak to można.
Jeżeli my zapomnimy o nich, Ty Boże zapomnij o nas. Pamięci Polaków pomordowanych na Kresach Wschodnich, ofiar ludobójstwa dokonanego przez nacjonalistów ukraińskich, członków O U N U P A w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego oraz tych braci Ukraińców, którzy za ratowanie Polaków zapłacili cenę najwyższą. Chełm, siedemnastego września dwa tysiące jedenastego rok, Rodacy. Odsłonięcie tego pomnika było właśnie siedemnastego września dwa tysiące jedenastego roku. Nie tylko uczestniczyłem, ale prowadziłem wszystkie uroczystości przy tym odsłonięciu. Pomnik jest bardzo symboliczny i wymowny. Tutaj w cierniowej koronie Wołyń i herb Wołynia. Tutaj mamy herby województwa tarnopolskiego, lwowskiego i stanisławowskiego, gdzie również zginęło tysiące Polaków. Łącznie na Wołyniu i w tych trzech województwach zginęło ponad dwieście tysięcy. Pomnik przedstawia kobietę, matkę e, uciekającą z płonącego z domu, z zabitym e, kilkuletnim synkiem, którego głowa już zwisa, a pod nogami jej leży skrwawiona ukraińska siekiera. Ucieka w ostatnim momencie. To jest jedna z wielu scen, które powtarzały się na Wołyniu i to nie tak daleko, bo dziesięć piętnaście kilometrów od Dorohuska, od obecnej granicy, trzydziestego sierpnia czterdziestego trzeciego roku Ukraińcy wymordowali ponad półtorej tysiąca Polaków w pięciu wsiach. Czmykos, Kąty, Wola Ostrowiecka, Ostrówki, Borki oraz z wielu hutorów kolonii polskich, które były wokół Lubomla. Więc te sceny się powtarzały. W jedenastym, w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy było poświęcenie tego pomnika, a wcześniej przez pięć lat stał tu krzyż wołyński, który został fundowany podobnie jak ten pomnik staraniem Kresowian, towarzystw kresowych oraz innych organizacji społecznych w Chełmie i nie tylko w Chełmie. Tutaj byli na tym placu ludzie, było ich jeszcze bardzo dużo, którzy przeżyli ludobójstwo, tak jak pan Stanisław w Jamnie koło Derażnego, powiat Kostopol. Było ich dużo, byli tacy, którzy, których wyciągnięto ze studni, którzy byli przestrzeleni, pobici, mieli porąbane ręce, odrąbane palce, uszy i jakoś udało im się przeżyć. Ten pomnik jest symboliczną mogiłą dla tych wszystkich Polaków, którzy nie mają żadnych upamiętnień, żadnych krzyży i nigdy już nie będą mieć, bo duża część ich zakopana jest na polach, na łąkach, w lasach, na Wołyniu, na Polesiu Wołyńskim. Do tych miejsc już nikt nie dotrze, bo często wymordowane całe rodziny, całe wsie i nikt nie wiedział później, jak te ciała zaczęły się rozkładać, bo było lato, to Ukraińcy z wielkiej litości bądź też złości, poniewierając je do reszty, zakopali gdzieś jak zwierzęta, czy nawet jeszcze gorzej, bez żadnego szacunku. Także ten pomnik jest dla wielu rodzin symboliczną mogiłą. Tutaj przychodzą z małymi dziećmi, przyjeżdżają z całej Polski i nie tylko. Ludzie składają wieńce, palą znicze. Praktycznie każdego wieczoru płonie tutaj lampka pamięci. Wołyńska Pieta w Chełmie. jedenastego lipiec dwa tysiące trzynasty rok. Matka z synkiem na ręku, zamieniona w kamień, z przerażeniem w oczach, wybladłą twarzą uciekająca z ognia, przez próg podpalonego domu w wołyńskim zaciszu. Przed nią śmierć i dokoła wrzaski, sad się pali, jabłonie, jak krzyże czernieją w płomieniach. Westchnęła. Gdzie jesteś? Pod nogami skrwawiona siekiera, ostatniego pacierza pojękliwe słowa. Zabi- zabity synek na rękach, ocalony na chwilę od ognia. Gdzież go schować?
Matczyne serce pękło. Zobaczą, wyrwą, podepczą. Do nieba go zadźwigam, za drzwiami schowam. Do snu ułożę wiecznego, a nie pod progiem.